Moi drodzy, jeśli myślicie, że ja w tym vlogu będę hejtować to, to biedne dziecko, które i tak zapłaciło najwyższą cenę za swoją głupotę, no to dajcie sobie spokój i nie oglądajcie tego materiału. Jeśli natomiast myś- myślicie, że powiem wam jakieś nowe, zaskakujące fakty, to również nie oglądajcie tego vloga, bo faktów w tej sprawie mi się wydaje, że w ogóle jako takich nie ma. Te rzeczy zmieniają się godzi- z godziny na godzinę i w momencie, kiedy ja robię tego vloga, za godzinę informacje mogą być zupełnie nieaktualne. Ja w tym vlogu, moi drodzy, będę mówiła o rzeczach, które po prostu się nie dodają. O rzeczach, które jedne kłócą się z drugimi i o tym, że domniemany sprawca może tak naprawdę nie być sprawcą. Jeśli interesują Was te fakty, to jak najbardziej zostańcie ze mną. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i witam bardzo, bardzo serdecznie moich nowych subskrybentów, bo od zeszłego vloga przybyło nas około trzystu. I z każdym dniem ta nasza mała społeczność rośnie, co mnie oczywiście bardzo, bardzo, bardzo cieszy. Moi drodzy, pod ostatnim vlogiem było bardzo dużo komentarzy, co niektóre to po prostu pff, mnie rozwaliły. I właśnie i tutaj chciałabym zdementować jedną taką e, ploteczkę. E, jeden właśnie pan napisał, że e, ja to muszę się szprycować, bo ja jestem bardzo nerwowa i ja bardzo gestykuluję moimi rękami, no to to na pewno jestem narkomanką, a do tego pijaczką. E, no bo przecież mówiłam, że, e, że, że mamy iść do knajpy się upić, nie? No jasne. Nie mówiłam, że iść do knajpy się upić, tylko żeby nie pić, moi drodzy, gdzie popadnie. Jeśli masz ochotę się napić, to idź do knajpy. Jeśli masz ochotę sobie zapalić, to nie, no, to nie chodź po jakichś dziwnych ludziach, idź sobie do sklepu. I moi drodzy, dementuję tą, tą plotkę, że tak powiem. Jestem jak najbardziej czysta, nie biorę żadnych narkotyków. To, że ja gestykuluję rękami, wynika z tego, że jestem bardzo emocjonalna. Mówienie rękoma mi pomaga się wygadać. W ogóle ten, kto jest ze mną już dłużej, to wie o tym, że ja po prostu gestykuluję rękami. Tak mam i właśnie ja się tego nauczyłam od Greków, bo tutaj w Grecji wszyscy Grecy mówią rękami i ja też tak. I ja też tak robię, po prostu chyba trzeba by mi było te ręce, nie wiem, związać, żebym ja tymi rękami nie rozmawiała. Po prostu jeśli naprawdę kogoś to razi, że ja rozmawiam ręka, rękoma, to jak, na, to jak, to jak najbardziej nie musi mnie oglądać. Ale moi drodzy, jeśli chodzi o sprawę Anastazji, też pisaliście bardzo takie niemiłe komentarze dotyczące jej osoby. Ja wam powiem coś takiego. Ja nawet nie wnikam w to, kim, kim była Ale, Anastazja. A wiecie dlaczego? Dlatego, że kim by nie była, nikt nie miał prawa jej zamordować. I to w ogóle nie będzie w ogóle całym tematem naszego vloga. Tematem naszego vloga, moi drodzy, będzie różne dziwne, rozbieżne fakty, które moim zdaniem się nie dodają. I tak, moi drodzy, takim pierwszym faktem to jest gwałt. Ja się będę w ogóle posługiwać albo Newsbomb, który jest takim mainstreamowym medium, albo Newsit, które też jest tutaj w Grecji bardzo takim znanym medium, bardzo takim medium, które mówi o newsach, które mówi o tym, no co jest, co jest nowego w tym kraju. I tak, moi drodzy, w poprzednim vlogu ja nie mówiłam nic o gwałcie, prawda? Mimo że wszystkie, yy, mimo że cała prasa o tym gwałcie się jak najbardziej rozpisywała. Ja mówiłam o tym gwałcie, tylko że w momencie, kiedy ja opublikowałam mojego vloga, te rzeczy przestały być ważne i ja ten kawałek o tym gwałcie po prostu yy, wycięłam. Ale teraz tak, przeczytam Wam jeden artykuł z dwudziestego, kawałek jednego artykułu z dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina dwudziesta druga. I to jest Newsbomb. Oczywiście wszystko macie, wszystkie linki będziecie mieć w opisie. I tak, moi drodzy, przeczytajmy sobie ten artykuł. czterdzieści pięć minut tortur. Według śladu G P S w zrujnowanym i na pół, na pół zburzonym domu pomiędzy pokojem, w którym mieszkał trzydziestodwulatek, a solniskami, czyli tymi mokradłami, w którym znaleziono ciało, trzydziestodwulatek miał zgwałcić i zabić Anastazję. Tortury trwały czterdzieści pięć minut. Moi drodzy, z tego artykułu wynika, tutaj jest dokładnie napisane, że miał zgwałcić i zabić Anastazję. Czyli oni tak sobie domniemają to, że to był taki czas na to, na to zgwałcenie, no bo już przecież facet był ciemny, no to jak najbardziej oni gwałcą, no to pewnie ją zgwałcił. Moi drodzy, jest jeszcze jeden artykuł, tym razem z dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co koroner mówi o sprawie? To jest Newsit, oczywiście wszystko będzie podlinkowane. Ze względu na zaawansowany rozkład ciała wydaje się, że dodatkowo zadziałał raport kryminalistyczny. Lekarz sądowy Panayotis Koretsos, który opracował raport, przemawiał wyłącznie w T-Life, wyjaśniając, że postępowanie karne przeciwko trzydziestodwulatkowi za gwałt nie było oparte na żadnych jego własnych ustaleniach. Poruszaliśmy się bardziej ze wskazówkami. Nie znaleziono odcisków dłoni, jej palce nie były pocięte. Przyczyna śmierci jest nieokreślona. Jednak obserwacjami i komentarzami, które są obecne w moim raporcie, można poprzeć hipotezę uduszenia. Ściganie za gwałt nie było oparte na żadnych moich własnych ustaleniach. Zdecydowanie nie. Wszystkie zarzuty i cała sprawa to całościowy obraz, który powstał z dowodów poszlak, e, drobnych, drobnych elementów od każdego z nas, które zostały e, zebrane i ocenione przez prokuratora. Moi drodzy, z tego wynika, że po pierwsze nie było żadnego gwałtu, po drugie na ciele Anastazji nie znaleziono żadnych odcisków palców, żadnych D N A e, domniemanego oskarżonego. E, nawet e, hipoteza uduszenia, to jest hipoteza. E, ten koroner, który badał ciało Anastazji, dodatkowo powiedział, że e, nie było nawet uciętych palców.
E, czyli moi drodzy, i teraz ten człowiek z Bangladeszu, on został oskarżony o, po pierwsze, o gwałt i został oskarżony o, e, no, y, o gwałt, o śmierć i o porwanie przede wszystkim. Jakim cudem facet został z, z, oskarżony o porwanie, skoro są filmy wideo, które mówią, że ona sama z nim siada na motor, prawda? No, czyli gwałtu w tym momencie nie było. I teraz jeden artykuł przeczy drugiemu artykułowi. Moi drodzy, i to jest dla mnie właśnie bardzo takie dziwne. Ja w poprzednim vlogu też Wam mówiłam o tym, żeby właśnie uważać na tych ludzi, no, na, na ludzi z religii islamskiej. I tym bardziej nie chodziło mi o to, że o, o ich religię. Chodziło mi o to, że oni w swojej religii są po prostu uczeni od małego dziecka tego, że nie mają żadnego szacunku dla kobiet, a nas Europejki traktują jako prostytutki, a Europę jako wielki dom publiczny. To jest fakt. I jedna moja widzka, która urodziła się w kraju muzułmańskim, wychowała się w Polsce, poparła moją tezę, że tak jest. Po prostu, moi drodzy, chodzi o to, żeby żeby mieć te swoje środki ostrożności, żeby po prostu nie pakować się no, w jakieś, w jakieś dziwne G. I w tym momencie wydaje mi się, że dlaczego, dlaczego w ogóle sporządzono taki, a nie inny raport dla, na, na tego człowieka, jak koroner sam mówi, że czegoś takiego nie było. Czy to jest dla mnie dziwne? To jest dla mnie, no, bardzo dziwne. No, nie dodaje mi się to, po prostu nie dodaje mi się to po prostu, moi drodzy. Następny punkt to jest właśnie ta karta SIM i telefon tego sprawcy. I tutaj znowu mamy artykuł. Ślady elektroniczne i G P S mordercy na Kos. Z danych wynika, że trzydziestodwulatek, który nie przyznał się ani do zabójstwa, ani do gwar-, do gwałtu, próbował, jak się okazuje, wymazać swoje elektroniczne ślady. Według Mega szukał w Google, jak usunąć ścieżki G P S, która pokazała jego ruchy z telefonu komórkowego. Po tym, jak udało mu się wymazać dane z własnego telefonu komórkowego, wziął urządzenie Anastazji i zrobił dokładnie to samo. Policjanci z Ellas otworzyli telefon komórkowy zarówno ofiary, jak i sprawcy i znaleźli wszystkie dane, które trzydziestodwulatek próbował usunąć. G P S w zasadzie w zasadzie tym, co związał sprawę, ponieważ wskazywał ich wspólną drogę od momentu opuszczenia domu aż do czasu zabójstwa i pozbycia się ciała Anastazji. Innymi słowy, policja widziała dowody od momentu znalezienia, znalezienia dwudziestosiedmiolatki w minimarkecie do czasu, gdy, gdy Anastazja i trzydziestodwulatek wyszli, a ten ostatni wrócił do domu. I to jest artykuł z dwudziestego trzeciego czerwca. Tutaj wynika z tego, że właśnie policja wykryła te ślady tego G P S, że on próbował wykasować ze swojego telefonu drogę tej, tej G P S, jak, jaką on zrobił, jak również G P S Anastazji, prawda? Moi drodzy, moim zdaniem, ja tego, ja, ja pracuję w I T, ale ja tego nie, ja nie wiem, jak wymazać z telefonu G P S, to, drogę, którą ja akurat szłam, żeby właśnie nie było w tym telefonie. Mi się, no ja nie wiem, może, może się mylę, może, może to jest bardzo łatwe, ale ja, wydaje mi się, że ludzie, tacy prości ludzie, jak właśnie ten człowiek z Bangladeszu, wiecie, co by zrobił? On by wziął, żeby, żeby usunąć, tak jak, tak jak właśnie tutaj policja mówi, żeby usunąć właśnie te znaki, co by zrobił? Wziąłby kamień i po prostu przywaliłby w ten telefon, wziąłby kartę SIM i by po prostu tą kartę SIM spalił, wszystko wyrzucił do morza razem ze swoim telefonem i poszedłby tak, do takiego punktu, gdzie tutaj w Grecji w tym punkcie pracuje właśnie bardzo dużo takich ciemnoskórnych, ciemnoskórych facetów, którzy sprzedają telefony już używane. Komórkowy, kupiłby sobie taki telefon komórkowy i po wszystkim. Powiedziałby, że zgubił, nie wiem, zamoczył mu się, kąpał się niechcąco. Jest mnóstwo tłumaczeń. E, moi drodzy, który jest z dwudziestego siódmego, czyli z wczoraj. I to jest tak, miał drugi telefon komórkowy. <clears throat> Jak wynika ze śledztwa władz, trzydziestodwulatek zaraz po brutalnym morderstwie włączył telefon komórkowy, który przekazał podczas zatrzymania, aby zatrzeć ślady, ale włączył drugie urządzenie, z którego próbował wydobyć informacje w celu ukrycia brutalnej zbrodni. Drugiego telefonu komórkowego, z którego korzystał oskarżony, nie udało się jeszcze zlokalizować. Jednak jego odnalezienie ma przynieść kolejne dane, które pozwolą uzupełnić zagadkę i odpowiedzieć na pytanie, które do tej pory pozostały bez odpowiedzi. E, czyli tak, e, jest naprawdę tak głupi, że ten telefon, e, z którego e, korzystał, dał policji do zbadania, a ten, e, z którego nie korzystał, e, który korzystał w celu, nie wiem, e, zbadania tego, jak już powiedzieli, że przecież oni to znaleźli, nie? Jak, żeby się upewnić, jak zatrzeć ślady morderstwa, no to ten telefon się po prostu zgubił. Jakim cudem on się zgubił? Czy nie, nie byłoby mu łatwiej po prostu ten telefon zostawić sobie w domu i żeby, żeby mieć po prostu pokrycie w tym, że oj, no przecież ja byłem w domu, no przecież moja karta SIM jest tutaj, czyli ja byłem w domu. I po prostu korzystać z tego drugiego telefonu. Ha? Nie byłoby łatwiej? Albo po prostu wziąć i wrzucić go do morza i po, i po wszystkim, prawda? Bardzo prosto. No ale no widocznie e, no facet był w ogóle bardzo biegły w technologii i po prostu stwierdził, że lepiej i w panice, w panice, bo ja nie sądzę, że w tym momencie na przykład po zabójstwie jakiejś osoby, ta osoba, która zabiła, była taka zupełnie spokojna i tak dalej. Nie sądzę. Następna sprawa, moi drodzy, yy, ucięte palce Anastazji i właśnie brak tych D N A na jej ciele, o czym wcześniej mówiłam i właśnie o tych uciętych palcach bym chciała powiedzieć. Zobaczcie, w momencie, kiedy odnaleziono ciało Anastazji, mówiono o tym, że właśnie ten, że ten właśnie pan z Bangladeszu ma podrapaną szyję.
Mm, więc logicznie pod paznokciami Anastazji, która miała sztuczne paznokcie, które się raczej sztuczne paznokcie pod wpływem, no nie gniją, nie, no nic się z nimi nie dzieje. Po prostu pod tymi paznokciami nie znaleziono jego D N A, ale były odcięte dwa palce, tylko że te odcięte dwa palce to po prostu powiedziano dopiero po jakimś czasie, że ta Anastazja miała. Wiecie co, a na przykład jeśli byśmy dali taką hipotezę, że yy, wszystkie palce Anastazji były ok, tylko że w momencie, kiedy znaleziono D N A sprawcy, sprawca miał tak długie ręce, że po prostu odciął Anastazji te dwa palce, w których były jego akurat D N A, co nie? No raczej ten, ten, ten z Bangladeszu raczej nie ma takich długich rąk. Może to ktoś inny ma takie właśnie długie ręce, żeby odciąć Anastazji te palce po śmierci i to po, po tym, gdy już po prostu jej ciało było badane. Także jej ciało, na jej ciele nie znaleźli ani odcisków palców, ani śladów D N A tego pana z Bangladeszu, ani nic takiego, prawda? No. To jest też, no, można by się nad tym zastanowić, czy jest, czy nie jest. No oczywiście druga, następna sprawa to miejsce zabójstwa, miejsce porzucenia ciała. I do tego tutaj bym powiedziała jeszcze ten współwinny, bo cały czas było mówione, że on tego nie mógł zrobić sam, że jest na pewno ktoś współwinny tej, temu morderstwu. I tutaj mamy taki jeden artykuł. Moi drodzy, to jest artykuł z dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i to jest też Newsbomb. I mówi, ten, ten artykuł mówi tak. Scenariusz, że w zabójstwo dwudziestosiedmioletniej Anastazji na Kos zamieszanych jest więcej osób, zostaje definitywnie usunięty, usunięty z władz policji. Jednocześnie został, został dodatkowo oskarżony o gwałt na podstawie dowodów. Jak Konstantina Dimopoulou powiedziała Star Hellas, szacuje, że trzydziestodwuletni mężczyzna z Bangladeszu oskarżony w tej sprawie o zabójstwo z premedytacją działał sam. Wbrew temu, co początkowo zauwa- uważał za śmierć nieszczęsnej dziewczyny z Polski. Policja uznała, że do przestępstwa doszło w domu, więc trzydziestodwulatek nie był w stanie samodzielnie przenieść ciała na taką odległość. Nie miał do dyspozycji środka transportu. Ten scenariusz zaczął schodzić z pierwszego planu, e, powiedział konkretnie. Obraz, jaki władze mają na ten temat e, tego, co wydarzyło się pamiętnej nocy na Kos, stało się jasnym dzięki materiałowi wideo, a także śladowi telefonów komórkowych ofiary i oskarżonego z Bangladeszu. E, Moi drodzy, Jak na początku mówiła policja, że te miejsce, w którym znaleziono ciało, było przeszukiwane dronami, było przeszukiwane z psami i oni tego ciała nie znaleźli. I później znalazły, te ciało Anastazji znalazły wolontariuszki. I oni byli przekonani, że to ciało zostało podłożone, no bo on nie był w stanie tego sam zanieść, ale on wtedy, kiedy w momencie, kiedy to ciało było podłożone, on już był e, przesłuchiwany. Więc on nie mógł tego zrobić, więc musiał mieć wspólników. Więc teraz wyszło, że albo po prostu mieli funkcjonariusze policji nie zaglądać tam, mieli czekać, aż to ciało będzie na tyle w rozkładzie, że po prostu zacznie wydzielać dziwny zapach i tak dalej. To w tym miejscu cały czas byli ludzie z tego, co ja, co ja widziałam w telewizji. Jakby, jakby ono było, nie wiem, strzeżone, żeby nikt tam nie łaził. W momencie, kiedy, nie wiem, ci ludzie się stamtąd zmyli, to e, wolontariusze znaleźli to ciało. Po prostu jakby, jakby miano, jakby miano, jak, jakby musiano czekać na to, żeby to ciało było w takim, skła- w takim rozkładzie, żeby nie znaleziono dodatkowych e, obciążających e, kogoś rzeczy na tym ciele. Nie wiem, nie wiem, znowu jest taki znaczek zapytania, moi drodzy. Kto to wie. No i oczywiście e, sprawa e, ostatnia. Oskarżony nie przyznaje się do winy. Widzimy zdjęcie tego oskarżonego. On ma już nos zupełnie złamany. Widać, że on, że on się cały trzęsie, że, e, że po prostu jego psychika jest zupełnie zwichrowana, że tak powiem. Ale on dalej nie przyznaje się do winy. Ciągle go maglują, ciągle go maglują, a on dalej nie przyznaje się do winy. W greckich mediach się mówi, dlaczego tak jest. Dlatego, że jego ciężkie takie życie nauczyło, że on jest taki twardy, że on się do tej winy nie przyzna. I w tym momencie on został przewieziony do innego więzienia. Już nie na więzieniu na Kos, tylko do takiego, oni mówią o takim zaostrzonym rygorze. I tutaj mamy następny taki artykuł na ten temat. trzydziestodwulatek z Bangladeszu nadal zaprzecza zarzutom porwania, gwałtu i zabójstwa dwudziestosiedmioletniej Anastazji przed śledczym w Kos. Po jego trzygodzinnych przeprosinach, przeprosinach to znaczy yy, przesłuchaniu. Śledczy zarządził jego tymczasowe aresztowanie, natomiast w ciągu najbliższych kilku godzin ma zostać przewieziony do więzienia poza Kos. Areszt nie, ma, nie, nie został jeszcze rozstrzygnięty. Według zeznań adwokata trzydziestodwuletniego pan, pana, znaczy pani Anity Fundotu, złożonej przez R T L, Bangladesz nie przyznał się do żadnego z postawionych mu zarzutów, pomimo wielokrotnych pytań śledczego. W tym samym czasie rodzina dwudziestosiedmiolatki za pośrednictwem swojego prawnika przygotowuje oświadczenia poparcia dla oskarżonego trzydziestodwulatka o, o zbrodnię, którą rzekomo popełnił na Anastazji. Jak donosi R T L, wygląda na to, że policja zamknęła informacje, które dysponuje w tej sprawie. Po przeprowadzeniu dochodzenia w sprawie znaków nadanych przez telefon komórkowy zarówno trzydziestodwulatka, jak i nieszczęśnika Anastazji. Nieszczęśnika chyba Anastazji, o to im chodziło.
E, także moi drodzy, co wynika? Wynika z tego, że on zaczął, e, że domniemanego mm, zabójcę przeniesiono do innego więzienia, do większego więzienia. E, co dalej wynika? Że policja już zamknęła jak gdyby informacje, czyli na dzień dzisiejszy nie ma dodatkowych informacji. Wiecie co? Ja nie chcę być tutaj czarnowidzem, ale wiecie, jak ja to widzę? Jak to się skończy? Że po prostu znajdą go powieszonego w celi. I y, będzie na to bardzo dużo takich y, komentarzy, że on po prostu nie wytrzymał nerwowo, y, że po prostu jego wyrzuty sumienia go zjadły i on się po prostu powiesił. Sprawa zostanie zamknięta, oskarżony będzie oskarżonym, wszystko zamiecie się pod dywanik i będzie cycuś, glancuś. I tak się skończy sprawa Anastazji. Oczywiście mam nadzieję, że się mylę. Po raz kolejny mam nadzieję, że się mylę, ale chyba się nie mylę. E, moi drodzy, e, ja słyszałam w polskich mediach, że jest właśnie takie e, bardzo wielki taki nacisk na to, że Grecja jest niebezpiecznym krajem i wy uważajcie. I uważajcie jak najbardziej, uważajcie e, na tą Grecję. Nie, moi drodzy, nie. Nie. Grecja nie jest niebezpieczna. Nie jest bardziej niebezpieczna niż Polska, nie jest bardziej niebezpieczna niż Anglia, niż Francja. O tym to już nawet nie mówię. Ja powiem tak, ludzi takich ciemniejszych z, Pak- z Pakistanu, Afganistanu i tak dalej, ich, jeśli, jeśli jakaś kobieta ich po prostu nie prowokuje swoim zachowaniem, mi się wydaje, że oni, że oni po prostu nic, nie, nic takiego nie zrobią. Dlatego ja mówiłam o nieprowokowaniu, o niepiciu, gdzie popadnie, o tym, żeby właśnie, jeśli masz ochotę sobie zapalić jointa, nie iść do jakiegoś dziwnego kolesia, nie szukaj po jakichś właśnie dziwnych ludziach, tylko po prostu idź sobie to kup do sklepu. I na tym, i na tym koniec, moi drodzy. Mieszkam tutaj prawie dziewiętnaście lat i jakoś nic mi się nie stało. Jakoś nic mi się nie stało, jakoś żyję. I na przykład widzicie, i ja nie sądzę, żeby tych właśnie ciemnych ludzi było tutaj dużo. Tutaj nie ma dużo tych ciemnych ludzi. Oni są bardziej tak właśnie w centrum Aten. Dlatego widzicie, ile ja wam vlogów robiłam z mojej dzielnicy, z tych dzielnic takich koło mnie. I widzicie, że normalnie, normalni ludzie tutaj mieszkają i ja nie sądzę, żeby było nawet, żeby oni na, na przykład byli jacyś tacy specjalni, jeśli się ich nie prowokuje oczywiście, nie? Niebezpieczni. Aczkolwiek przestrzegam, przestrzegam przed prowokowaniem ich jak najbardziej. Moi drodzy, dodatkowo jeszcze, gdy pójdziemy na Instagram Anastazji, to mi też jedna moja widzka zwróciła uwagę, można tutaj dostrzec no, trochę dziwne rzeczy. Na przykład na jednym ze zdjęć, ze zdjęć Anastazja jest bardzo smutna, wręcz taka zgaszona. Na jednym ze zdjęć można by wywnioskować, że ma limo podbite, a już na zdjęciu, gdzie jest właśnie niebieskiej bluzce, można dostrzec, że jakby miała siniak po szprycy. Ale to może też być tak, że odbija się cień, więc może, może mogło być tak, mogło być inaczej, więc ciężko w ogóle na ten temat cokolwiek powiedzieć. Ale w każdym bądź razie te zdjęcia też są takie trochę zastanawiające. Moi drodzy, ja mam, jeszcze raz mam nadzieję, że się mylę. Mam nadzieję, że ta sprawa się wyjaśni. Mam nadzieję, że, że wszystko pójdzie ok. Uważajcie na siebie, moi drodzy, moi drogie panie przede wszystkim. Ode mnie to by było na tyle. Buziaki zatem. Pa, pa!